Dzień dobry, mam na imię Super Mario Brothers. To moja jako pierwsza sesja, ale jeszcze w jeden dzień będzie tak dużo sesji, że nie będziecie wiedzieć, co włączyć najpierw. Ale nie martwcie się, będzie wszystko napisane. Niestety po angielsku. Dobrze. Będzie napisane Super Mario Bsy po skrócie. No to jak będziecie pisać, po prostu wiecie, niech będzie to. Patrzcie. Super Mario Bs, part pierwszy, part drugi, part trzeci, part czwarty, part piąty, part szósty, part siódmy, part ósmy, part dziewiąty i tak dalej, i tak dalej. Ale tych partów będzie gdzieś tam, nie wiem, nie mam pojęcia. Gdzieś no może z 500 albo z 599, albo nawet 1000, milion. No może miliony, ale 1000 może być. No dobra, ale nie jestem tutaj po to. Chcę tylko fajne rzeczy pokazywać, na przykład. Ale wiecie, co ja bym mógł wam tutaj pokazać? Mam pomysł. Gdzie to jest? O, tam. No, nie dosięgnę to. O, rzeczy. Dobra. Ale to tylko jest powitanie, więc tak długo nie będzie trwać ten filmik. Bo to nawet nie jest jeszcze part. Ja zamiast mówię, to takie powitanie. To nawet nie jest jeszcze part, to musi się... To nawet nie mówcie, że to jest part. Jak będą party, to już będzie coś. Ale to raczej nie jest part. Bo to był pierwszy, to są ćwiczenia. Zawsze zobaczę, jakie będą komentarze, ile będzie za tak, a ile na nie. No to więc może już chcę mówić goodbye, ale jeszcze nie, bo mam jeszcze taki mały plancik. Wow! Wow! Dlaczego tam nie mogę wejść? Czekajcie. Wow! Co jest? Dlaczego ja tam nie mogę wejść? Hmm? Wow, ciemno. Nic nie widać. Nie? O co tam jest? O Jezu! A! A! O!
Na chwilę pożyczyć muszę. O Jezu, gdzie ja jestem? Nigdzie się stąd nie ruszysz. Dobra, ale kim ty jesteś? O, nie znasz mnie? To szkoda. Bo oderwiesz, jak mnie nie znasz. Tak? Ty oderwiesz. Cia, cia, pa, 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 puf. Nie, jest gorsza niż Bowser. Dobra, jak mówiłem, nie chciałem mówić goodbye, ale teraz będzie goodbye, więc do widzenia!